Cześć! Witam Cię w naszej kolejnej produkcji, czyli Ekspert Buduj kropka N L. W tej serii będziemy zagłębiać się w tajniki prowadzenia i rozwijania firmy w Holandii. Ale żeby zająć się szczegółami prowadzenia naszej działalności, musimy zacząć najpierw od tego, kiedy według prawa holenderskiego i Urzędu Skarbowego tą firmą jesteśmy. Musimy wiedzieć, czy spełniamy warunki D B A i czy tak naprawdę nie zaliczamy się przypadkiem do sektora ukrytego zatrudnienia. Bo na przykład, jeżeli Urząd Skarbowy stwierdzi, że nie jesteśmy firmą, tylko pracownikiem podszywającym się pod nią, może cofnąć nam zniżki firmowe nawet do siedmiu lat wstecz, a jest to kilka tysięcy euro za każdy rok. Więc warto upewnić się, że, nie, że spełniamy te warunki i w świetle prawa jesteśmy firmą. A jakie to warunki? Opowie Ci o tym nasz ekspert Buduj kropka N L, czyli Marcin Paczesny z firmy Eu-Tax B V. Oto fragment jego wystąpienia podczas tegorocznego forum budowlanego, w którym tłumaczy zasady, których musisz przestrzegać, prowadząc firmę budowlaną w Holandii. Zapraszam.
Nazywam się Marcin Paczesny, jestem księgowym, reprezentuję firmę Eu-Tax. Jestem tu na zaproszenie Radka. Co jest ważne, ta prezentacja została przygotowana na bazie i w konsultacji telefonicznej z dwoma panami z Urzędu Skarbowego. Ci dwaj panowie wspomagali mnie, żeby to stworzyć, dlatego nie są to same gołe zasady, tylko ludzie, którzy w urzędzie faktycznie się tym zajmują, dają rady, jak sobie dać radę z tymi przepisami. To jest oczywiście wszystko bardzo obszerne. Zapraszam Państwa dalej. Temat F A R i D B A. Ukryte zatrudnienie. Co to w ogóle jest, o co chodzi? Czyli netto dostaje ktoś na rękę dwa tysiące, kosztuje to dwa i pół netto. trzy tysiące musi wydać pracodawca, czyli jest pomiędzy tysiąc mniej więcej. Tak jak koleżanka powiedziała, słuchaj, chodź się dogadamy, ja ci dam dwa i pół, ja zaoszczędzę pięćset, ty dostaniesz pięćset więcej, super, jesteśmy do przodu. Oprócz tego, jeżeli jeszcze ktoś jest zatrudniony, to miesiąc jest na urlopie, a musimy mu zapłacić. Proszę o tym nie zapominać. Może zachorować, trzeba mu płacić. Zwłaszcza w Holandii, to koleżanki z działu prawnego mogą powiedzieć, koleżanka opowiadała, praktycznie co by się nie stało, pracodawca jest odpowiedzialny za choroby i tak dalej. Oprócz tego ryzyko wypadku, też koleżanka wcześniej mówiła, plus mamy umowę o pracę. No, zwolnijmy kogoś, kto ma stałą umowę o pracę, powodzenia. To są te problemy z osobą zatrudnioną. Jeżeli będzie to Z Z P R, to w zasadzie brutto równa się netto, zaraz pokażę mniej więcej, ile podatku się płaci, kolega też wyliczył mniej więcej. Plus odpadają nam w jakimś tam stopniu, oczywiście można to próbować, tak jak koleżanka mówiła, można próbować dochodzić, nawet jak się jest Z Z P R-em, ale to mm, musimy to udowodnić, musimy to wywalczyć. Będzie trwało to czas i będzie kosztowało pieniądze. Jeżeli w identycznych okolicznościach ta praca jest wykonywana, to mamy ukryte zatrudnienie.
Kto wtedy jest niezadowolony? Skarb Państwa, ponieważ nie są odprowadzane składki. Jak to się w czasie rozwijało? Chodziło o stymulowanie bezrobotnych w kierunku samozatrudnienia. Lata, koniec lat dziewięćdziesiątych, lata dwa tysiące, wtedy powstał w zasadzie F A R. Wtedy jeszcze nie było W E I T, wtedy się to nazywało inaczej. Stymulowało bezrobotnych, proszę Państwa, proszę założyć firmę jednoosobową, w ten sposób mogą Państwo się gdzieś zatrudnić. Ale zleceniodawcy się bali, bo bali się tej odpowiedzialności. Wtedy powstał F A R. F A R sam w sobie był słabym produktem, ponieważ wystarczyło oświadczyć, że się ma trzech zleceniodawców, każdy księgowy wiedział, jak odpowiadać na te pytania, żeby dostać dobry F A R i się z tym F A R-em szło do pracy. On później został zmieniony, ulepszony w dwa tysiące piątym roku. W dwa tysiące dwunastym jeszcze było coś takiego, taki moduł na internecie, trzeba było coś tam uzupełniać, a on bardzo szybko przestał istnieć. I od dwa tysiące szesnastego, tak jak moja przedmówczyni miała Państwu okazję już przedstawić, jest F A R. F A R, przepraszam, D B A oczywiście. D B A było kwestią polityczną w pewnym momencie, ponieważ po drodze były w Holandii wybory, a więc on parę razy był oddalany, oddalany, oddalany. Niemniej jednak od pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego jest obowiązującym przepisem. osiemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego sąd w Hadze w sprawie pewnej firmy jak gdyby w wyroku podał, to jest obowiązujące prawo, proszę Państwa. Może politycy mają jakieś plany, może mandaty, mandaty są odroczone, zawieszone, ale to jest obowiązujące prawo. To jest już prawo, które działa. F A R chronił zleceniodawców, no w zasadzie tak, chronił zleceniodawców. D B A chroni w jakimś tam stopniu Z Z P. Tak, odpowiedzialność została podzielona. I o co chodzi? Chodzi o te pieniądze. To, o czym koleżanka mówiła. Słuchaj, ty dla mnie pracujesz, chcesz mieć więcej netto, ja chcę wydawać mniej. Chodź do K V K, otwieramy firmę. Jeżeli stworzymy świadomie taką sytuację, to oszukujemy Skarb Państwa, a Skarb Państwa tego nie lubi. E, niemniej jednak teraz jest to ryzyko rozłożone. Zleceniodawca zapłaci dwadzieścia osiem procent ZUS-y, N F Z-y. Tak, wiem, w Holandii nie ma zusu, mówię o odpowiedniku, tłumaczę na język polski, żeby łatwiej zrozumieć. Firma jednoosobowa straci prawdopodobnie zniżki podatkowe. Co to oznacza dla Z Z P? To są także wyliczenia tych podatków. Przyjmijmy, że ktoś zarobi w roku dwa tysiące dziewiętnastym po odliczeniu kosztów dwadzieścia tysięcy. Do zapłaty będzie miał w sumie, tam na dole to widać, pięćset dziewiętnaście euro. A jeżeli mu zabieramy zniżki, to wychodzi trochę inaczej. Już się będzie szybko zmieniać, więc proszę śledzić tutaj coraz większe kwoty wpisujemy. Jak się zmienia to po zabraniu zniżki? Głównie chodzi o zelfstandigen aftrek, starters aftrek. Także tutaj uwzględniam, ponieważ zazwyczaj znajdują się w sytuacji ukrytego zatrudnienia firmy, które dopiero zaczęły, które mają także do tego prawo.
Proszę zobaczyć, dla czterdziestu tysięcy ta kwota nam się mocno zmienia, tak? Więc y, także dla firmy jednoosobowej będzie to bolesne. Przyjmijmy, że ta sytuacja miała miejsce trzy lata. Przyjmijmy, że musimy dopłacić za każdy rok, niech to będzie trzy tysiące. No musimy dopłacić w sumie być może dziesięć tysięcy, być może piętnaście. Przed tym chciałbym Państwa przestrzec. To jest to ryzyko, które prawdopodobnie, parę osób to potwierdziło, nie tylko ten dyrektor, o którym mówiłem, że to będzie konsekwencja. To prawo zostało wprowadzone po co? Koleżanka ładnie powiedziała, żeby, jak ty to ujęłaś, e, stymulować, pomóc przedsiębiorcom w Holandii. Proszę Państwa, jest Holandii, to jest Holandia. Tutaj słońce wschodzi za darmo, cała reszta jest dla pieniędzy. To prawo jest po to, żeby ludzi, którzy uciekają, żeby ich złapać. Bo oni będą egzekwować te pieniądze. Co teraz? Malarz. To jest świetny przykład właśnie pana dyrektora Lonhoffingów. A to jest ściana u nas w biurze. Niektórzy wiedzą, że ona kiedyś była niebieska. Przyjmijmy, że zapraszam kogoś z państwa, malarza, proszę ją pomalować. Świetny przykład, proszę go zapamiętać. No, nie ja to wymyśliłem, wymyślił człowiek, jest chyba doktorem czy kimś tam, jest dyrektorem tego działu w Urzędzie Skarbowym. Jeżeli ja mówię, panie malarzu, proszę pomalować to, jak to będzie to kosztowało, malarz mi mówi, o, ileś tam na godzinę. No już mamy pewien problem, jeszcze nie ma tragedii. Później się umawiamy, że on zaczyna malować i ja w tym momencie, ale, ale proszę malować od tego rogu, proszę malować pędzlem, a nie wałkiem. Dobrze, proszę pana. A tak w ogóle to jutro proszę być o ósmej rano. Dobrze, proszę pana. Powoli zaczynamy tworzyć zatrudnienie. Jeżeli w momencie, kiedy ja się zaczynam wcinać w jego pracę, mówiąc kolokwialnie, czym ty masz malować, ten malarz powinien powiedzieć, słuchaj, ja jestem malarzem, ustaliliśmy stawkę, najlepiej, żeby była za całą robotę, nie wiem, jakaś kwota. Jak ci źle pomaluję, to wtedy będzie zgłaszał zastrzeżenia. Firma? Firma. Jeżeli ja okaże się, że mam trzydzieści takich biur, no chyba pięćset, mam dla niego pracę na cały rok. Czy to jest ukryte zatrudnienie? Niekoniecznie, złapał dużego klienta. Ale jeżeli codziennie ma zacząć o ósmej godzinie rano pracę, jeżeli jeszcze mu załatwiłem busika, którym będzie dojeżdżał, jeżeli ja mu kupuję farbę, a farbę, jeżeli na pięćset biur kupuję, mam ją taniej, to jeszcze nie jest problem. A jeżeli jeszcze mu kupuję narzędzie, załatwiłem mu mieszkanko i chodzi w mojej koszulce, to już to jest powoli pracownik i mamy ukryte zatrudnienie. Ten przykład jest genialny, proszę go zapamiętać, użyć zdrowego rozsądku, żeby go rozbudować i zastanowić się nad tym, czy czasem nie jestem malarzem, któremu ktoś mówi, jak ma każdy krok wykonywać. Bądź firmą. Tak, bądź firmą. Miałem ostatnio dwóch klientów, którzy od początku wymyślali, no bo będziemy pracować na godzinę, ale jakby to zrobić, żeby nie mieć problemu. Oni od początku wymyślali, jak oszukać system. No, no nie wiem, czy się da wygrać z tym systemem. Proszę być firmą. To są przykłady y, moich klientów. Na przykład tego człowieka bardzo dużo ludzi, zwłaszcza w Hadze zna, y, wstawia y, okna, ale to widać, że jest firma, prawda? Jak na niego patrzymy, od razu widzimy, że jest okno.
To jest pani Monika. Ma prostą stronę na Facebooku, ale ma stronę na Facebooku, jest firmą, wrzuca jakieś zdjęcia, sprzątanie kuchni przed, sprzątanie, cokolwiek robi. To jest pan Ryś. Jeżeli go zobaczycie w takiej koszulce na jakiejś budowie, czy widzicie, że to jest pan Ryś? Tak, widzicie, że to jest pan Ryś. Jeżeli miałby, nie wiem, B A M na plecach, czy coś takiego, to jest też bardzo ciekawa firma, także nasz klient sprowadzają okna. Tutaj mamy do czynienia z produktem, więc to też charakter naszej działalności jest ważny. Jeżeli tylko świadczymy usługę, to szybko dążymy do pracownika. Bardzo ważne, to proszę zapamiętać, to znowu jeden z tych mądrych ludzi. Jeżeli świadczymy usługę osobie prywatnej, to w zasadzie nie mamy problemu z ukrytym zatrudnieniem. To tylko jeżeli świadczymy usługi firmie. Jeżeli świadczymy jako malarz, podwykonawca usługi firmie malarskiej, w której także pracują ludzie i w podobny sposób wykonują pracę, to tam może się pojawić problem. Tam się może pojawić problem. Jeżeli malujemy po y, domach prywatnych, to w ogóle zapomnijcie o D B A. Model overeenkomst. Jest sobie model overeenkomst, który wyłącza władzę, zwierzchnictwo hierarchiczne, tak to koleżanka nazwała, e, zleceniodawcy. Wtedy ten malarz jak gdyby mówi, nie mów mi, czym mam malować i jak mam malować, ja sam sobie o tym decyduję. My ją przetłumaczyliśmy po polsku, ale to można po prostu ściągnąć ze strony Urzędu Skarbowego. Zacytuję koleżankę, lepszy ryc jak nic. Proszę, skorzystajcie z tego. Cytat z pana dyrektora Loonheffingów, nie trzeba iść do notariusza, nie trzeba tego podpisywać, wystarczy, że wy to mniej więcej uzupełnicie, wyślecie do swojego zleceniodawcy, napiszecie w mailu, proszę potwierdź, on odpisze, tak, zgadzam się, macie umowę. Jasne, nie jest wydrukowana, podpisana, ale już coś macie. Po pierwsze, wyłączacie władzę pracodawcy, czyli w świetle kontroli, jeżeli chodzi o zabranie wam zniżek, bo byliście pracownikiem, e, już macie cokolwiek, ale my się dogadaliśmy, że ja jestem tutaj firmą. Oprócz tego macie jakiekolwiek pisemne ustalenia. To, co koleżanka mówiła. Tutaj można wpisać sobie jakieś zasady, jakieś terminy, można to troszeczkę rozwinąć, uzupełnić długopisem nad kolanie na budowę, zrobić zdjęcia, wysłać na WhatsAppie, potwierdź, że ci odpowiada, tak odpowiada, macie umowę. Mój drugi zawód w tej chwili to jest komornik. Tak dużo niepłaconych faktur jest, tak dużo, yy, zwłaszcza w budowlance jest swego rodzaju wymuszeń, oszustw, na pewno Państwo też to znają. Zadbajcie o siebie, miejcie jakikolwiek kwit.
Dziękuję, Marcin. Pamiętajcie, jeżeli jesteś firmą jednoosobową Z Z P czy F O F-em, zachowuj się jak firma. Miej swoją stronę internetową, wizytówkę, oferty czy umowy. Warto również należeć do organizacji stowarzyszeń branżowych, chociażby Grupy Buduj kropka N L. Pod koniec swojego wystąpienia Marcin poruszył jeszcze jeden temat, temat umów. I w następnym odcinku wraz z naszym kolejnym ekspertem zajmiemy się właśnie tym tematem oraz warunkami prowadzenia działalności. Dlatego namawiam Cię do świadomego prowadzenia swojej firmy i zapraszam do kolejnego odcinka Ekspert Buduj kropka N L. Dziękuję za uwagę i budujmy razem.